Szpital Specjalistyczny Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w Jeleniej Górze rozpoczął bezpłatny program wsparcia psychologicznego dla osób poszkodowanych przez powódź.
Od pierwszego dnia jesteśmy w stałym kontakcie zarówno ze sztabami kryzysowymi, kryzysowymi, jak i gminami, tam gdzie nasza pomoc jest potrzebna. Dzisiaj ludzie są bardziej skupieni na tym, żeby sobie pomagać, sprzątać, ale już pierwsze osoby pojawiły się tutaj u nas w szpitalu. Jesteśmy przekonani, że w perspektywie tygodnia, dwóch tych osób naprawdę bardzo dużo przybędzie, dlatego jesteśmy gotowi wspólnie z całym zespołem pomóc wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują.
Sprzed kilku minut przypadek pacjentki, która na punkcie tutaj zgłosiła się i straciła cały dobytek swojego życia. To jest niesamowita tragedia i tutaj jesteśmy otwarci na to, żeby tą pomoc nieść, żeby tych ludzi wspierać.
Przyjdzie taki moment, kiedy ludzie usiądą i zaczną się konfrontować z tym, z tymi emocjami, które się pojawiły, z tym wszystkim, co zastaną już po tym sprzątaniu i po tej powodzi, i wtedy być może to będzie dopiero taki moment, kiedy zgłoszą się do nas o, o pomoc. Serdecznie zapraszamy.
Wsparcie psychologiczne prowadzone jest na trzy sposoby. Pierwszy to wizyta w szpitalu. Drugi to pomoc środowiskowa.
Obecnie prowadzimy rozmowy z kierownikami ośrodków pomocy społecznej, gdzie, które zostały w miejscowościach, które zostały dotknięte najbardziej skutkami powodzi, i będziemy organizować punkty w tych miejscowościach, gdzie będzie udzielana pomoc psychologiczna i terapeutyczna w miejscu zamieszkania klientów.
Istnieje również możliwość uzyskania wsparcia online.
Bardziej oferujemy taką pomoc, jeśli inna pomoc, czyli kontakt twarz w twarz nie jest możliwy, to zapraszamy do tego kontaktu. Jest on również cenny. Być może też często jest tak, że ten pierwszy moment inicjujemy w formie online, a potem zapraszamy też pacjenta, jeśli już będzie taka fizyczna możliwość, żeby ten pacjent do nas dojechał.
Lekarze przestrzegają, by nie bagatelizować objawów i skorzystać z pomocy psychologicznej.
Czasami te pierwsze sygnały pojawiają się ze strony ciała na przykład, tak? Pojawiają się jakieś objawy, czasem jakieś bóle, jakieś dolegliwości nieokreślone, czasem jest to w obszarze jakiegoś zachowania, coś się zmienia. Czasem może być to też w obszarze emocji, kiedy zaczynają się pojawiać jakieś emocje, których wcześniej nie doświadczali.
Takich sytuacji będzie coraz więcej, gdyż ta trauma na pewno to nie jest jakby jednostkowa historia, więc, więc jesteśmy przygotowani, żeby się z czymś takim zmierzyć.
Jeleniogórski Szpital M S W I A oferuje również pomoc wszystkim służbom mundurowym.